Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj ze Słonnego. Ten taki piękny krajobraz za mną to nie krajobraz, ale ładnie wygląda. Jesteśmy w hotelu razem z naszym zborem na wyjeździe. No i dzisiaj proroctwo dalej. I dzisiaj Aggeusz, taka krótka księga, też nie najkrótsza, dwurozdziałowa. I już właśnie księga prorocka związana z odbudową świątyni. Świątynia, która pojawia się po już niewoli babilońskiej. No i taka świątynia, która generalnie jest cieniem chwały tej świątyni, która kiedyś się pojawiła. Zawsze to tak trochę sobie wyobrażałem jako takie, wiecie, no jak to ująć, tak jakieś pomieszczenie gospodarcze, które gdzieś tam, prawda, jest przystosowane do jakiegoś zaszczytniejszego celu. Oni po prostu zbierają to, co jest i odbudowują świątynię. No i właśnie, czym jest ta księga Aggeusza? Ta księga Aggeusza jakby ma dwie części. Pierwsza część to jest taka część, która jakby ich napomina. Napomina do tego, żeby zająć się tą świątynią. I też trochę jakby mówi o Bożym Sądzie. 9. werset mówi: liczyliście na wiele, lecz oto jest mało. A gdy to przynieśliście do domu, zdmuchnąłem to. Dlaczego, mówi Pan zastępów? Z powodu mojego domu, który leży w gruzach, podczas gdy każdy z was gorliwie krząta się koło własnego domu. Dlatego niebo zatrzymało swoją rosę nad wami, a ziemia zatrzymała swoje plony. I generalnie taka trochę, można powiedzieć, jest to krytyka teologii, która się wtedy pojawiła. Teologia była taka, że to nie czas na to, żeby odbudowywać Dzień Pana, musimy najpierw się skupić nad, nie wiem, no, nad stodołami, nad jakimiś innymi rzeczami. I oczywiście no, można dyskutować, na ile to, no właśnie, to są takie chwile, kiedy można dyskutować nad tym, co jest najważniejsze, co jest konieczne, co jest niekonieczne i w jakimś sensie myślę, że my dzisiaj to podobnie trochę patrzymy na to, to znaczy zazwyczaj ludzie wierzący zaczynają, no nie od zboru, tylko zaczynają od odbudowy jakichś swoich domów. Zbór się pojawia gdzieś tam w tle jako pewna wypadkowa pomyślności członków tego zboru. Zazwyczaj tak jest. Nie chcę twierdzić, że zawsze tak jest, no ale tak z mojego doświadczenia to właśnie tak to wygląda. No i tutaj jest trochę podobnie, to znaczy jakby generalnie jakoś im się idzie dobrze, ale zaniedbali tą świątynię. Zaniedbali tą świątynię i nagle okazuje się, że im idzie źle. I Bóg mówi, a widzicie, teraz ja zaniedbałem was, żebyście się troszkę ogarnęli, żebyście się zastanowili nad tym, czy rzeczywiście to jest właściwy czas i właściwy porządek i właściwe priorytety, jakie macie. Natomiast druga część to jest drugi rozdział, gdzie właśnie Bóg jakby zapowiada przyszłą chwałę. Mówi innymi słowy, Nie myślcie, że to jest jakaś taka inwestycja w tą moją świątynię, która jest nieopłacalna, bo ja mam dla was przyszłość, bo to jest dopiero początek. Znaczy coś się nowego rozpoczyna. Rozpoczyna się w takich czasach, można powiedzieć, nie za dobrych. Nie za dobrych, dlatego że to wszystko dopiero przyjechali, dopiero gromadzą jakieś pieniądze. Ale Bóg mówi, moje jest srebro, moje jest złoto, przyszła chwała tego domu będzie większa niż dawna. I miejsce to obdarzę pokojem, mówi Pan zastępów. I oczywiście można dyskutować, na ile to jest o odbudowaniu świątyni, która ostatecznie będzie odbudowana przez Heroda za czasów Pana Jezusa. No w jakimś sensie to jest o tym czasie, bo jest ciągłość, chociaż też jest taki bardzo ciężki moment za czasów Antiocha Epifanesa, kiedy została ta świątynia zbezczeszczona, więc też można dyskutować, jak to wszystko się tam ze sobą łączy, no ale jakoś się łączy. Ale w jakimś sensie też można powiedzieć jeszcze inaczej, to znaczy, że ta świątynia miała być odbudowana dlatego, żeby kiedy przyjdzie Chrystus, kiedy przyjdzie Mesjasz, który ostatecznie tą świątynię ma ustanowić w swoim ciele i w swoim kościele, no ona miała w tym momencie istnieć, tak? Czyli w jakimś sensie Bożym planem jest to, żeby ją przywrócić, żeby właśnie był ten kontekst konieczny dla przyjścia Chrystusa, dla Jego zadania, dla Jego misji i żeby właśnie ta przyszła chwała ostateczna była jeszcze wspanialsza, jeszcze doskonalsza, żeby spełniła się właśnie w Jego ciele. I tak przy okazji dodam, nie wierzę w żadne przyszłe obietnice odbudowy świątyni ziemskiej, bo byłoby to zaprzeczeniem wartości tego, co Chrystus dokonał. Są to błędne koncepcje eschatologiczne. I tyle. No wiem, że ktoś się może obrazić na mnie. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, za Twoją łaskę, za to, Panie, że dzień początków nowych zazwyczaj jest skromny, ale jest ważny, bo coś nowego się zaczyna. Panie, i daj nam właśnie właściwie oceniać priorytety i cieszyć się z tych nowych początków, nawet jeśli są skromne. Panie, Ty dajesz rozwój, Ty dajesz pomyślność, Ty dajesz przyszłość, Panie, i dawaj nam się tym cieszyć i dawaj nam uczestniczyć. I dawaj nam, Panie, też właściwe priorytety w życiu, żebyśmy widzieli, że dokładanie się do tego, co Twoje, jest cenne i dobre i błogosławione, Panie, żebyśmy gdzieś nie myśleli, że to można lekceważyć i pomijać. I bądź, Panie, właśnie w tym uwielbiony. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.